Krystyna Skarbek, znana jako Christine Granville, była jedną z najbardziej charakterystycznych i odważnych agentek brytyjskiego wywiadu podczas II wojny światowej. Krążyły legendy o brawurze Krystyny. Jednym z najbardziej znanych epizodów z jej życia była operacja, kiedy przeprowadzała czeskich oficerów z Węgier do Jugosławii. Wtedy doszło do awarii samochodu, którym podróżowali. Gdy zostali zatrzymani przez niemiecki patrol, Krystyna nie straciła głowy. Przedstawiła fałszywe dokumenty i namówiła Niemców, by przepchnęli samochód, który utknął na drodze, przez granicę. Działania we Francji. W lipcu 1944 roku Krystyna została zrzucona na spadochronie do francuskich partyzantów w południowej Francji. Niebywałym osiągnięciem było zorganizowanie wykupienia z rąk Gestapo kilku aresztowanych szefów siatki dywersyjnej Jockey. Krystyna oświadczyła lokalnemu dowódcy Gestapo.
Wiesz, że jestem siostrzenicą generała Montgomery'ego, a za uwolnienie aresztowanych gwarantuję tobie życie, gdy wkroczą alianci.
Niemiec uwolnił więźniów, a nawet dał jej pistolet i samochód, którym przejechali na drugą stronę frontu, do aliantów. Wybitny pisarz Ian Fleming, autor sagi o Jamesie Bondzie, ponoć wzorował się na Krystynie, tworząc postać Vesper Lynd z powieści Casino Royale.